Kiedy Oskarek przestanie być potrzebny Boxdelowi i go zostawi w zapomniane.
Parę godzin wcześniej piszesz Wardędze, że ktoś mu chce r***ać furę, że dostajesz info.
Ale skoro...
Już tłumaczę. Boxdel zadaje się z takim chłopakiem, który zna kogoś i ten chłopak powiedział mi, że Boxdel ma właśnie taki plan. Rozumiesz, o co chodzi?
Ale słuchaj, ja tam byłem przy tym i tam nie było takich akcji.
Ej, ty naprawdę myślisz, że jesteś tak przyjacielem blisko z Boxdelem całe życie, że on by ci...
Aż tak blisko nie, ale...
No właśnie.
Czy tak wygląda osoba, której została rozbita szyba? Ekiercik jeszcze ucieszony, że z Boxdelem. Wymyślili taki plan, żeby oczernić Denisa. A za szybę to mu zapłaci Boxdel.
Gliniaku, nie dość, że rozbiłeś mi przednią szybę w Fordzie Focusie podgrzewaną, to jeszcze przebiłeś mi opony z lewej strony przednią i tylnią.
Jak obstawiacie, co tym razem się wydarzy? Najlepszy komentarz przypnę serduszko. Ja obstawiam, że waga, formuła MMA, wysokość, rękawice będą złe i farmazon złączy się z tatą i mama BD Transformersem.
Jestem tak przekonany, że możemy się założyć, że cały hajs, że wygrany zgarnia cały hajs, całą pulę.
Dawaj. Dawaj, możemy robić tak. MMA i wygrany zgarnia całą pulę.
Na następnej gali. Wygrany całą.
Dawaj, jedziemy.
Mamy to nagrane, jedziemy.
Stoi? No to kurwa, przecinaj, przecinaj kurwa.
O, graba przybita.